I co ja z nimi mam? Chodzą, jedzą, gadają przez komórki. Tylko on mnie rozumie.
Sztuka epoki Oświecenia rozwijała się w dużej mierze w oparciu o mecenat królewski i magnacki, dzięki czemu wyraźnie skręciła ku nowoczesności. Marcella Bacciarellego sprowadził do Polski Stanisław August. Przede wszystkim po to, by pomógł w zbudowaniu wizerunku władcy oświeconego. Wśród licznych wizerunków króla i jego najbliższej rodziny znajduje się właśnie ten reprezentacyjny, malowany z barokową wręcz ostentacją, portret koronacyjny. Rodziców króla artysta przedstawił jako wykształcone, znamienite osobowości. Canaletto, kolejny mistrz włoski, również na zlecenie króla namalował monumentalny obraz przedstawiający jego elekcję.
Tyle lat go oglądam i monumentalnej bym nie widziała?
Z woli króla Bacciarelli utworzył malarnię. Był to nie tylko warsztat mistrza, ale także miejsce kształcenia artystów. Król dbał o rozwój rodzimej sztuki, fundując stypendia dla twórców. Do grona stypendystów należeli Franciszek Smuglewicz i Jan Bogumił Plersch, artyści, którzy przyczynili się później do stworzenia kościuszkowskiej legendy. Najpiękniejszym i najwcześniejszym jednak wizerunkiem przyszłego naczelnika insurekcji jest portret autorstwa Wiedeńczyka Józefa Grassiego. Do późniejszej sytuacji politycznej, związanej już z napoleońskimi nadziejami na wskrzeszenie Rzeczpospolitej, nawiązywał w alegorii nadziei inny wychowanek malarni, Kazimierz Wojniakowski. Hojny mecenat stawiał jednak przed artystami nowe wyzwania. Smuglewicz portretuje samego siebie jako artystę i człowieka nauki w jednej osobie. Malując Herkulesa, przywołuje cnoty antycznego świata. Inny stypendysta króla, Józef Wal, malując podwójny portret młodzieńców, składa hołd oświeconej matce jednego z nich, Mariannie Skórzewskiej. I jeszcze jeden wizerunek nowoczesnej damy, Józefa Grassiego, pędzla Józefa Grassiego, portret Izabeli Sobolewskiej. Oświecenie poszerza pole zainteresowań twórców. Modne staje się malarstwo historyczne, wedutowe, pejzaże i sceny rodzajowe.
Nie bez znaczenia jest tu wpływ zagranicznych gości króla, jak choćby osiadłego w Polsce Piotra Norblina, portretującego z wielką pasją warszawskie, warszawskie targi i życie w polskich miasteczkach.
Matko, jak dobrze, że ja nie poszłam na aktorstwo.